No siemanko, jest dwudziestego czwartego kwietnia, szósta dwanaście, a my już na nogach. Słuchaj, ekipa nie chci-, ekipa nie chciała wstać, więc musiałem ich po-, obudzić. <laughs> A prawda jest taka, że mnie obudzili o szóstej rano i ja musiałem się wywlec z tego namiotu. Dobrze mi się spało. W sensie spało mi się przede wszystkim. To jest najważniejsze, że mi się spało. Mogłem spać, chociaż byłem tak zestresowany w nocy, bo bałem się, że jakieś zwierzęta tu przyjdą. Takie groźne świnie sycylijskie.
Świnko.
Nie, jak sardyńskie. Groźne, groźne świnie sardyńskie. W ogóle śpimy w całkiem spoko miejscu, bardzo ładnie tu jest. E, w jakimś takim małym kano, kanionie, kanonie, kanion. E, zaraz wam tu pokażę, jak to wygląda. Tam już widać wodę. A tutaj górki wszędzie dookoła. Powiedziałbym, dlaczego odpalamy samochód, ale byście mnie zhejtowali w komentarzach, więc nie powiem wam, że odpaliliśmy samochód tylko po to, żeby naładować sobie telefony. <laughs> Słuchajcie, moi fani, chyba będziemy mieć kłopoty, bo idzie do nas żandarmerista jakiś i będziemy, będziemy mieć tutaj możliwe, że jakieś sytuacje takie... City. Dobra. Ale dogadaliśmy się na szczęście z panem. Schowałem kamerkę, moi fani, żeby nie było przypału, wiecie jak to jest czasami, jak zobaczy tutaj policja, że mamy kamerkę, czy tam jakaś tam straż, że mam kamerkę, to mogliby się przyczepić, ale się nie przyczepili do mnie. Bo wszystko jest legitnie, w sensie zupełnie nielegitnie, ale bez przypału.
Dojechaliśmy. Jesteśmy na miejscu, rozpoczynamy trekking. Trzydniowy trekking po górach. Bez ciepłej wody, bez pitnej wody przede wszystkim. I bez jedzenia. Wszystko mamy w plecakach. Idziemy, a wy idziecie z nami.
Ban.
Szlak się nazywa Selvaggio Blue i jest zakaz kempingu na nim. I trzeba uprzedzić wcześniej, telefonicznie albo mailowo, że się będzie szło tym szlakiem. Także może to zrobimy i może wyślemy im es em es a. Tak powinno być. I tutaj jest mapka. Jak to wygląda? Nic z tego nie rozumiem. Ale damy radę, ogarniemy to zrobić. To jesteśmy tutaj. I idziemy tu. Albo tu. Zobaczymy. Turistica in Sevidiata Paesaggistica ambientale. Słuchajcie, trochę się stresuję. Zobaczymy, co to będzie. Trochę się boję. Czuję taką niepewność, bo to jest podobno trudny szlak. Jest napisane w internetach, że najtrudniejszy szlak w całych Włoszech. A ja tam idę z tym oto właśnie dzieckiem z tyłu, które zawiera sześć, siedem i pół litra wody, prowiant na następne trzy dni, namiot, śpiwór, wszystko, co mi może się przydać, może mi się nie przydać na tej tułaczce. Dookoła piękne widoczki, ale to już widzieliście, jak wcześniej wam ogrywałem, jak jechałem samochodem w dół. W ogóle cała wyspa jest zajebiście piękna. I idziemy. Jeszcze czekamy na Dominika. Dominik wrócił się do auta po coś, nie wiem po co, ale już schodzi. Bierzemy plecaki i w drogę. Selvaggio Blue. Czekasz na nas, czekaj na nas. Na trasie możemy spotkać kozy, owce i świnki. Sycylijskie świnie.
Sardyńskie.
Sardyńskie świnie. A wiecie, skąd nazwa sardynki? Aha, wcale nie z Sardynii. Jestem na szlaku Selvaggio Blue. Poprawcie mnie, jeżeli źle to wymawiam. A na razie jest luz. Jest centralnie luźno, ale dopiero dwadzieścia minut. Idziemy dopiero dwadzieścia minut. Jest na razie płasko, nie ma żadnych przewyższeń. Droga jest e, cała w kamieniach, nie ma tutaj żadnych korzeni, nie ma w ogóle żadnych wysokich drzew dookoła. Wyskoczyłem, że pierwszy kilometr przeszedłem. A przede mną majestatyczna góra. Patrzcie na nią. Tą górkę będziemy obkrążać chyba. Jeżeli dobrze czytam mapy, a nie jestem pewny, czy dobrze to robię, to będziemy ją obkrążać. A No taka trasa. Ta trasa ma zająć mi trzy dni łącznie. Nie będę przechodzić całego szlaku, bo nie mam sprzętu do spinaczki, o czym już wcześniej wam mówiłem. Ale chcę wam pokazać, jak to wygląda. Ta traska do momentu, dopóki nie jest wymagany sprzęt spinaczkowy, bo nie ma generalnie o niej za dużo w internetach, na YouTubach. Będę waszym polskim przewodnikiem po Selvaggio de Blue, czy po prostu Selvaggio Blue, najtrudniejszym trekkingu Włoch. O! Tylko teraz, zaraz. Kijki by się przydały. To będę tak? Wiecie, co jeszcze można spotkać na szlaku Selvaggio Blue w Portugalii? W Hiszpanii? We Włoszech? Na Sardynii? Osiołki! Ja! Salami! Dajcie się pogłaskać salami. Mogę cię pogłaskać? No siemanko. Ja jestem Piotrek. Piotrek Lieto. Mam kanał na YouTubie. Czy pozwolisz mi siebie pogłaskać?
Tak? Ja jestem tutaj pielgrzymem i turystą. Pogłaszczę cię po, po nosie, dobrze? Płaską ręką. Okej, powolutku podejdę. Dobra, nie zrobię tego. Pa, pa, osiołki, miło was było poznać. Ja. Nie, to icha robi koń. Iha, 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 iha. Iha, iha. Więc sobie myślę, co to za niepełnosprawny turysta? O, do ataku się zebrały, widzicie? Przestałem, wkurwiłem ich swoim językiem osła. Po prostu zrozumiały, co im chciałem przekazać. Chciałem powiedzieć im, żeby niosli moje bagaże. Pan powiedział, nie, nie, my za darmo takie rzeczy nie robimy. Więc im ubliżałem po prostu po osłowemu. A, wiecie, że jestem w tym dobry. No i się oburzyły. I uznały, że rozładują swoją energię na Damianie, nie na mnie. Także ja szybko uciekam. A one idą za nami? Nie, nie idą za nami. O, zostały tam i się drapią. Miałem takie dzwonki, to muszą być czyjeś, o, czyjeś osiołki. Nie wiem, czy widzicie, ale tam są ludzie, którzy wspinają się po tej górze. Pewnie na samą górę. Sporo ich jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób. No. Pięć osób tam jest, sobie wchodzą tam na samą górę. I patrzą się na mnie, co ich, czemu ich nagrywam. A ich nagrywam, bo się wspinają. A ja chodzę między w tym czasie po takiej ścieżce. Jest stromo, ale sympatycznie. Wiecie, czemu jest sympatycznie? Bo fajny wiaterek wieje, naprawdę. Przez to, że jest ten wiatr, zupełnie się inaczej idzie. Takie orzeźwiające to jest, jak on podmuchuje. Podmuchy wiatru orzeźwiają mnie. A widoczki wynagradzają zdecydowanie to, że właśnie O tak. O, tam jest małe tornado. Tornado, patrzcie! Widzicie? Przy wodzie. No. Znaczy tornado, mały diabelski młynek, nie tam. No, oni tutaj wchodzą dalej. A my widzimy się dalej na trasce, ziomale. Specjalnie dla was ogrywam ten szlak. Też dla siebie. Nie robimy go całego, ale tyle, ile zrobimy, tyle zobaczycie, bo jesteście ze mną od samego rana do samego wieczoru. Nawet w nocy czuję, że jesteście ze mną. Moi subskrybenci już jest jedenastu. Także się zdziwiłem, jak to wczoraj zobaczyłem, jedenaście osób to subskrybuje. Uuu, we are global, man, we are global. A wieje jak Kielecki! Dobrze jest, nie? Patrzcie, wszystkie sławne, no. O, ale zajebiście tu jest. Słyszycie? Dźwięk od kamery? <laughs> Ja to lubię. Nice! Słuchajcie, tutaj można puszczać do woli bąki, bo wszystko się rozchodzi dosłownie w tempie od razu, od razu. O, i tutaj, ale tutaj już nie. W tym miejscu już nie. A tam już tak. Słuchajcie, to nie jest szlak dla ludzi o słabych nerwach. Nie mówię tego z mojej perspektywy, ale ta dwójka, która była ze mną, uznała, że oni nie idą dalej, bo się boją i są zmęczeni. Także sam idę teraz. No wiedziałem, że tak będzie. Tak to jest, nie? A, i się nie dziwię, nie, dlatego właśnie sam jeżdżę najczęściej. Bo po prostu ci ludzie, oni myślą, że oni chodzą po górach. A tak naprawdę to, a tutaj podjedźmy sobie samochodem po, po zakupy jakieś, a tutaj chodźmy na plażę, a tutaj może coś tam, może coś tam. O, a to nie o to chodzi w chodzeniu po górach. Chodzi o to, żeby rano wstać, spakować manatki, zabrać, zawinąć mandżur i iść dalej. Szukać nowego schronu do spania. Czy to jakiegoś miejsca na namiot, czy to rifugio, czy bivacco, cokolwiek. Na... A nie, że samochodem tu, tam, ja w ogóle tam nie pójdę, bo coś tam, sram to, tram to, za ciężki plecak, odciski, zmęczony jestem. Słuchajcie, jest godzina dziesiąta rano. Dziesiąta rano, oni już zrezygnowali.
No nie wiem, napisałem, w sensie uprzedziłem ich, że chcę ten szlak zrobić. Ja go zrobię, bo po to tu przyjechałem. Nie przyjechałem tu po to, żeby się nudzić, jeździć autem po wyspie. Przyjechałem tu na trekking, żeby na was, moi fani, nagrać część przynajmniej tego szlaku, którego nazwę wklejam tutaj. I tak go nie zrobię całego, ale nauczę się trochę go i przyjadę tutaj, wrócę tutaj kiedyś z wycieczką zorganizowaną, która będzie właśnie zapewniała transport jedzenia i wody do plaży. Bo o co chodzi? Dlaczego ten szlak jest taki trudny? Bo w trakcie tego szlaku nie ma żadnego miejsca, gdzie można byłoby uzupełnić wodę albo jedzenie. Więc wszystko dźwigamy tutaj. Wszystko... O, przepraszam was. Wszystko dźwigam tutaj. Ach. No i co? Oczywiście Mumin... Kurwa, moje okulary za dwieście pięćdziesiąt euro. A, pierdolę. Tak to jest. Myślałem, że... Dobra, nieważne za ile, ale ważne, że są. Mumin Travel na wakacjach. Jak zawsze. Wam pokażę. Jest Muminek. O. Muminek. Jak jest Muminek? To są i widoczki, moi fani. Moi widoczki są fani. W sensie, moi, moi fani są widoczki. O. Tap, tap, tap. Tap, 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 tap. Dwóch ludzi, bez żadnego plecaka, bez niczego. A tam gdzieś powinni iść. Ja już byłem raz na takim wyjeździe, w zeszłym roku na majówkę. Pojechaliśmy w osiem osób. I było, będziemy chodzić po górach, góry, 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 góry. Wiecie, jak się skończyło? Godzina dziewiąta, śniadanko, dziesiąta, dziesiąta trzydzieści wyjazd z domku, półtorej godzinki, godzinka dojazdu na parking. O dwunastej zaczynaliśmy trekking. Ach, nigdy więcej w życiu. Jedynie taka Wiola była tam, która naprawdę dawała w palnik. Wiola, pozdrawiam cię, jak to oglądasz. A reszta? No to właśnie tacy niedzielni, niedzielne górołazy. Że a sobie o dwunastej pojedziemy i będziemy chodzić, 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 chodzić przez trzy godzinki i do domu. A tutaj to nie, moi fani. Ze mną nie takie wyjazdy. Wbijajcie na lieto kropka p l, wyjazdy ze mną niezorganizowane, bo ja nie czerpię z tego żadnych korzyści finansowych. Nie mam ubezpieczeń żadnych takich podróżniczych. Ale jeżeli lubicie hardkorowe zmęczenie trekkingowe, nie mówię o takich wspinaczkach czy wiaferatach, kanoningu czy coś, jak mówię o trekkingu, to chodzi mi o trekking, zwykły, pieprzony trekking, czyli plecak z namiotem, śpiworem i chodzenie pod górkę. Szukanie miejsca, żeby się rozbić, oczywiście na legalu, bo jak żeby inaczej, nie namawiałbym wam do czegoś nielegalnego.
A. Więc wbijajcie na stronkę lieto kropka p l. Patronite dowiedziałem się, że nie będzie odpalony, także nie możecie mnie niestety wspierać. Dostałem odpowiedź z Patronite'a, że rozpatrzyli mój wniosek i jestem jeszcze za małym twórcą. A ja mówię, ja za małym twórcą? Słuchajcie, ja mam jedenaście subskrybentów i tysiąc wyświetleń pod filmem, którym recenzuję śpiwór. I wy mówicie, że jestem małym, małym youtuberem. Chyba przeniosę się na inną platformę. Tymczasem tytułem darowizna wklejam link, numer konta, wpłacajcie mi hajs, żebym miał na podróże. No, a my widzimy się potem. Potem? Uuu, tak, ta bluzka śmierdzi potem. Wiecie czemu? Bo jej nie zmieniałem od trzech dni. Tam sobie chodzi koza. Tu jestem ja, a tu jest taki schron obudowany kamieniami, gdzie można się rozłożyć w środku i przekimać. Niestety ta blacha jest trochę z dziurą. E, bałbym się, że przedziurawiłaby mi się karimata, gdybym tą dmuchaną karimatę tam położył. Ale taka z pianki już jak najbardziej tak. Ja wolę te piankowe generalnie niż te dmuchane. Są wygodniejsze, lepiej izolują. No, tylko że więcej miejsca zajmują, niestety. Dlatego mam ze sobą teraz tą dmuchaną. A, i co, na piankowej się nie ślizgam, tak, a na tej dmuchanej wystarczy, że namiot rozbiję trochę pod kątem i już lecę w dół. Niby niektóre mają powłokę tą antypoślizgową, no ale nie testowałem takiej. Więc Decathlon, jeżeli macie takie w ofercie, a wiem, że macie, to wyślijcie mi. Będę testować je. Tam jest szlak. Zdarzają się i takie sytuacje, że się człowiek gubi na szlaku niestety. E, no, najlepiej się zgubić i szybko zorientować się, człowiek zgubił, wtedy nie ma problemu z wejściem. Ja się zgubiłem i szybko się zorientowałem, więc teraz mam na szczęście niedaleko do podejścia, nie muszę się nigdzie wracać. Wystarczy, że przejdę sobie tutaj trochę na przełaj, na czworaka, bo jest stromo i kamyczki się trochę sypią, ale ogarniemy, nie? My fani nie ogarniemy? To jak nie my nie ogarniemy. My byśmy mieli tego nie ogarnąć? O! Ja już widzę te kamyczki. Tutaj są. Ktoś to poukładał, więc tutaj powinien szlak prowadzić teraz jakoś. A, jak ten szlak prowadzi do jasnej cholery? Nie wiem. Nadal nie wiem. Kurde, chyba tutaj. Co? Myślicie, że to tędy? Wygląda na szlak, nie? Wygląda na szlak, jakby nigdy nic. Prowadzi szlak tutaj. Jeżeli to nie wygląda na szlak, to ja nie wiem, co wygląda jak na szlak. A, to chyba tutaj. sto procent tu. No tak, okej, już widzę. Już widzę, że to tutaj. Ja już to czuję, że to tutaj. O tak. Do góry troszkę. I gdzieś w bok, tak? Aha. No ciekawe. Ciekawe, ciekawe. A powiem wam, że przestaję nagrywać, bo znowu się zgubiłem.